Czy kiedykolwiek doświadczyłeś duszącego uścisku emocjonalnego przywiązania, czując się uwięziony w jego nieustannym uścisku? Jest to powszechna sytuacja, która może sprawić, że poczujesz się bezsilny i ograniczony. Ale pośród tej walki pojawia się obietnica wyzwolenia. Zmiana jest nie tylko możliwością, ale także łatwo osiągalna i czeka, aż ją wykorzystasz. Czerpiąc mądrość od starożytnych filozofów stoickich, takich jak Marek Aureliusz i Seneka, odkryjemy klucz do opanowania sztuki nieprzywiązania i uwolnienia się z krępujących nas emocjonalnych łańcuchów. W tym przemieniającym filmie odkryjemy głębokie zasady stoicyzmu, które poprowadzą cię w podróż ku wolności emocjonalnej. Stosując te ponadczasowe nauki, odkryjesz praktyczne i zdrowe strategie oderwania się od kogoś lub czegoś, co mocno ciąży na twoim umyśle. Pożegnaj mentalne kajdany przywiązania i przyjmij nowo odkryte poczucie przejrzystości i skup się na tym, co naprawdę liczy się w twoim życiu. Jeśli wierzysz w siłę rozwoju osobistego i jesteś gotowy wyrwać się z łańcuchów emocjonalnego przywiązania, to ten film jest dla ciebie. Zaczynajmy. 1. Siła oderwania. Dlaczego oderwanie się jest ważne? Pomyśl o tym. Kiedy zbyt mocno przywiązujemy się do ludzi lub sytuacji, zaczynają one nas kontrolować. To jakby dać komuś innemu pilota do swoich uczuć i pozwolić mu przełączać kanały według własnego uznania. Ich wpływ może wpływać na twoje szczęście i smutek, a w skrajnych przypadkach może skłonić ludzi do podjęcia nieodwracalnych decyzji. Odłączenie nie oznacza, że przestajesz się troszczyć. Oznacza to, że przypisujesz właściwą wagę rzeczom, na które nie masz wpływu. Wyobraź sobie, że twoje emocje są jak latawiec. Może to wydawać się dziwne, ale trzymaj się mnie. Każdy sznurek przyczepiony do czegoś lub kogoś reprezentuje potencjalny kierunek, w którym można pociągnąć emocje. Jeśli trzymasz się zbyt wielu sznurków lub trzymasz jeden zbyt mocno, jesteś zdany na łaskę wiatru. Stoicyzm uczy nas rozluźniać uścisk, rozumieć, że choć nie możemy kontrolować wiatru, możemy decydować, za które sznurki trzymać. To nie powoduje, że jesteś zimny i obojętny, ale sprawia, że jesteś uziemiony i odporny. Zajmijmy się trochę bardziej praktycznym podejściem. Zacznij od określenia, do czego lub do kogo jesteś nadmiernie przywiązany.
Następnie zadaj sobie pytanie, dlaczego? Szukasz potwierdzenia, boisz się samotności lub czegoś innego? Zrozumienie źródła twojego przywiązania jest pierwszym krokiem do rozluźnienia jego uścisku. Teraz zajmij się zajęciami, które napełnią cię poczuciem celu i satysfakcją. Celem jest odbudowanie fundamentu twojego szczęścia w oparciu o własne możliwości, a nie o zewnętrzne afirmacje. W ten sposób kultywujesz stoicką odporność, znajdując w sobie zadowolenie i siłę. Niezależnie od okoliczności zewnętrznych, pamiętaj, brak przywiązania nie czyni cię mniej empatycznym i współczującym, ani nie czyni cię pozbawionym uczuć i powiązań. Wręcz przeciwnie, pozwala zapewnić prawdziwą opiekę bez wyczerpywania się. Uczy cię kochać, nie zatracając się przy tym. Ta stoicka praktyka nie dotyczy tylko ludzi. Chodzi także o oderwanie się od wyników. Dąż do doskonałości, ale nie uzależniaj swojej wartości od wyników. Kiedy odłączasz się w zdrowy sposób, dajesz sobie swobodę doświadczania pełnego spektrum życia, nie pozwalając, aby jakiekolwiek pojedyncze doświadczenie lub osoba cię zakotwiczała. Odłączenie w swej istocie uwalnia cię. 2. Zrozumienie przywiązania. Musisz zdać sobie sprawę, że kiedy jesteś do czegoś przywiązany, działasz w oparciu o swoje ego. Wróćmy do podstaw. W głębi serca jesteśmy stworzeniami kochającymi. Pomyśl o nowonarodzonym dziecku, promieniującym radością, nietkniętym złożonością ego. Jednak wraz z wiekiem nasze ego przejmuje kontrolę i zaśmieca nasze życie przywiązaniami. Te przywiązania, czy to do ludzi, czy do ideałów, zaciemniają nasz osąd i odwracają uwagę od naszej istoty, którą jest miłość. Pamiętaj o tym, przywiązanie jest grą ego, całkowitym przeciwieństwem miłości i samozadowolenia. Jeśli cofniemy się i spojrzymy na nasze pragnienia i powiązania przez tę soczewkę, zaczniemy dostrzegać niepotrzebny ciężar, jaki dodają one do naszego życia. Teraz wyobraźcie sobie życie oparte na miłości, a nie ego. Wyobraź sobie wolność polegającą na tym, że nie trzymasz się rozpaczliwie wyników, ludzi czy statusów. Życie w miłości pozwala zaufać obfitości i autentycznie wierzyć, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, znajdzie swoją drogę. Tu nie chodzi o myślenie życzeniowe, ale o głęboko zakorzenioną wiarę w swoją osobistą wartość i możliwości. Daje ci siłę do odpuszczenia i rozpoznania, że przywiązania to jedynie kotwice ograniczające rozległy ocean, który masz eksplorować.
Jak więc zacząć wyplątywać się z tych kotwic? Zacznij od uznania przywiązania i zobacz, czym jest. Produkt twojego ego poszukujący bezpieczeństwa i potwierdzenia. Następnie zmień perspektywę. Zrozum, że twoja wartość nie jest powiązana z tym przywiązaniem. Twoja esencja, twój rdzeń wystarczy. To zrozumienie nie pojawia się z dnia na dzień. Jest to przemyślana praktyka, świadomy wybór przedłożenia wewnętrznego spokoju nad zewnętrzną walidację. Na koniec przyjmij koncepcję obfitości. Kiedy pozbędziesz się strachu przed stratą, wszechświat ma sposób, aby nagrodzić cię czymś więcej niż to, co zostało uwolnione. Oderwanie nie oznacza, że mniej ci zależy. To znaczy, że rozumiesz lepiej. Oznacza to pozostawanie wiernym swojej istocie. Pozwól, aby kierowała tobą miłość, a nie strach. Podróż w kierunku oddzielenia ma charakter przemieniający. Chodzi o zrzucenie warstw ego, aby odkryć znajdującą się pod nimi sprężystą, wypełnioną miłością duszę. Chodzi o to, aby iść do przodu z lekkością, uwolnić się od ciężarów przywiązań, być gotowym na przyjęcie nowych błogosławieństw z otwartymi ramionami i niezachwianym sercem. 3. Iluzja ego. Czasami nasze ego sprawia, że wierzymy, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy lub że trawa innej osoby jest bardziej zielona, co prowadzi nas w pułapkę, w której emocjonalnie przywiązujemy się do innych w celu potwierdzenia. To błędne przekonanie często prowadzi nas do idealizowania jednostek, umieszczania ich na piedestale tak, jakby posiadały coś nieosiągalnego. Jednak kiedy w krytycznych momentach życia rozbieramy się do esencji, zdajemy sobie sprawę, że nikt nie ma specjalnego biletu. Wszyscy jesteśmy równie bezbronni, tak samo ludzcy. Dlatego niezwykle ważne jest, aby stawić czoła tej iluzji, zobaczyć ją jako miraż i nie pozwolić, aby zniekształciła nasze postrzeganie siebie i innych. Porozmawiajmy przez chwilę o pewności siebie i wewnętrznym uzdrowieniu. Nie ma nic złego w przypominaniu sobie, że jesteś niesamowity, wyjątkowy i wyjątkowy. To zdrowa praktyka budowania poczucia własnej wartości i pielęgnowania wewnętrznego dziecka. Jednak przyjęcie tego sposobu myślenia nie oznacza postrzegania innych jako gorszych lub oddzielania się od zbiorowego ludzkiego doświadczenia. Zamiast tego chodzi o uznanie, że choć każdy z nas ma swoją własną ścieżkę, żadna ścieżka nie jest z natury lepsza od innej.
Nasze historie to splecione wątki w większym gobelinie życia, a każda z nich jest równie znacząca jak poprzednia. A teraz, wracając do tematu dystansu, zwłaszcza w związkach, łatwo jest popaść w nastawienie na brak, obawiając się utraty kogoś wyjątkowego i niezastąpionego. Ten wzorzec myślowy jest bezpośrednim potomkiem naszego ego, szepczącym kłamstwa o niedostatku i ograniczeniach. Tak naprawdę egzekwowanie emocjonalnego dystansu nie polega na zaprzeczaniu uczuciom czy stawaniu się obojętnym, ale na przyjęciu obfitości wszechświata i naszej zdolności do miłości. To uznanie, że chociaż ktoś może być dla nas wyjątkowy, nasza kompletność nie zależy od jego obecności. Ta świadomość uwalnia nas od przywiązania opartego na strachu, dając nam siłę do swobodnej miłości bez desperackiego lgnięcia. Wreszcie, zgodnie z filozofią stoicką, bezcenne jest ćwiczenie postrzegania każdej jednostki, w tym nas samych, przez pryzmat równości. Każdy, kogo spotykamy, każdy, kogo możemy stracić, odgrywa swoją rolę w naszej podróży. Tak samo jak my odgrywamy w ich, ale żadna rola nie jest niezastąpiona. Uwewnętrzniając to, rozwijamy głęboką siłę emocjonalną, która przygotowuje nas do stawienia czoła niepewnościom życia z wdziękiem. Stoicy nauczyli nas, jak ważne jest skupianie się na tym, co możemy kontrolować, nasze spostrzeżenia, działania i wola. Stosując to do związków i oderwania, odnajdujemy drogę do prawdziwego pokoju i odporności, porzucając złudzenia rzucane przez nasze ego i przyjmując wyzwalającą prawdę o naszym wspólnym człowieczeństwie. Czwarty. Oderwanie w praktyce. Rzecz w tym, że musisz chcieć odpuścić przeszłe doświadczenia, musisz być gotowy porzucić przeszłe relacje, prawda? To jak trzymanie się liny tak mocno, że zaczynają boleć cię ręce, ale boisz się puścić, bo nie wiesz, co się stanie, jeśli to zrobisz. Powiem ci, że odpuszczenie nie oznacza, że upadniesz. Czasami oznacza to, że w końcu możesz rozprostować ręce, sięgnąć i chwycić coś jeszcze lepszego. Musiałam się tego nauczyć na własnej skórze, kiedy trzymałam się wygodnego związku, ponieważ czułam się bezpiecznie, nie zdając sobie sprawy, że zamykam drzwi potencjalnemu szczęściu, które pukało do moich drzwi. Oto kolejna bomba prawdy. Strach przed przegapieniem, czyli FOMO, jak to nazywamy, jest pułapką. To jak oglądanie w mediach społecznościowych najważniejszych momentów innych osób, mając wrażenie, że przegapiłeś coś w życiu. Ale to nie jest prawdziwe życie. To wyselekcjonowana, przefiltrowana migawka, która ma pokazać idealny moment.
Kiedy przestałem przeglądać historię innych i zacząłem żyć własnym, FOMO straciło nade mną kontrolę. To, że nie znasz każdego szczegółu życia innej osoby, nie oznacza, że coś tracisz. Oznacza to, że jesteś w pełni obecny w swoim życiu, tworząc niezapomniane chwile, które należą do ciebie i tylko ciebie. Przywiązanie do fałszywego obrazu szczęścia może sprawić, że odpuszczenie wydaje się niemożliwe. Widzisz, jak inni żyją swoim najlepszym życiem i boisz się, że zostaniesz w tyle, że możesz nigdy nie mieć tego, co oni mają. Pamiętaj jednak, że trawa wydaje się bardziej zielona tylko z daleka. Z bliska zobaczysz, że ma też trochę brązowych łat. Tworzenie iluzji doskonałości w czyimś życiu kradnie radość twojemu. To jak bieganie na bieżni, próbując dogonić hologram. Nieważne jak szybko będziesz jechał, nigdy tego nie osiągniesz, bo to nie jest prawdziwe. Oderwanie się nie polega na rezygnacji ze szczęścia. Chodzi o zdefiniowanie go na własnych warunkach. Aby więc odłączyć się emocjonalnie, postępuj zgodnie ze stoicką zasadą. Skup się na tym, na co masz wpływ, na swoich myślach, swoich działaniach, swoim rozwoju. Uświadomienie sobie, że niczyja opinia, żaden przeszły związek, nawet przefiltrowane życie w mediach społecznościowych nie ma mocy definiowania twojej wartości i szczęścia, dodaje sił. Ta świadomość jest twoją zbroją, pozwala ci iść do przodu. Nieobciążony niepotrzebnymi przywiązaniami, wolny od doświadczania życia w całej jego nieprzewidywalnej chwale i otwarty na prawdziwe, satysfakcjonujące połączenia, które czekają tuż za rogiem. Pamiętaj, że odpuszczenie to nie koniec, to odważny krok w stronę życia, na które naprawdę zasługujesz. 5. Droga do szczęścia. Skąd bierze się prawdziwa wartość? Odpowiedź na to pytanie może odwrócić nas od niepotrzebnych przywiązań i skierować w stronę stanu emocjonalnej wolności. Zrozumienie tej koncepcji jest szczególnie istotne, gdy wyzwaniem jest oddzielenie się od kogoś, co jest procesem głęboko zakorzenionym w zasadach stoicyzmu. Nie chodzi o zerwanie więzi ze złośliwości czy obojętności, ale o uznanie, że najgłębszą formą towarzystwa, jaką kiedykolwiek będziesz mieć, jest ta, którą masz ze sobą. Prawdziwa wartość, jak się okazuje, wypływa z wnętrza, z twojego charakteru, twojej mądrości i tego, jak traktujesz innych.
Łatwo jest myśleć, że szczęście zależy od obecności drugiej osoby w naszym życiu, że nasza wartość rośnie dzięki jej aprobacie lub spada wraz z jej zaniedbaniem. Jednakże taki sposób myślenia wiąże nas w łańcuchy, redukując nasz ogromny potencjał do kaprysów kogoś innego. Podobnie jak ptak wierzący, że potrzebuje pozwolenia na lot, ograniczamy nasze emocjonalne niebo. Zamiast tego wyobraź sobie, że niebo zawsze było otwarte i czekało, aż rozwiniesz skrzydła na własnych warunkach. Ta samodzielność jest wyzwalająca i uczy nas, że nasza wartość nie zmienia się w zależności od opinii i obecności innych. Oddzielenie nie jest zatem aktem odpychania kogoś, ale przybliżaniem się do naszej istoty. Koncentrując się na rozwoju osobistym i stawaniu się najlepszą wersją siebie, uwalniamy się od ciężaru potrzeb. To trochę jak pielęgnowanie ogrodu. Nie błagałbyś, żeby wyrósł choćby jeden kwiat. Pielęgnujesz glebę, podlewasz rośliny i ufasz naturalnemu procesowi. Koncentrując się na samodoskonaleniu, kultywujemy ogród, który kwitnie niezależnie od tego, kto zdecyduje się po nim spacerować lub podziwiać jego piękno. To pielęgnowanie staje się źródłem szczęścia, które jest niezależne, odporne i głęboko satysfakcjonujące. Jak więc kroczyć ścieżką emocjonalnego oderwania się? Zaczyna się od zrozumienia, że jesteś kompletny, z czyjąś afirmacją lub bez niej. Twoja podróż polega na odkrywaniu przestrzeni własnego nieba, uczeniu się miłości i wolności, jaką daje samotne latanie, gdy jest to konieczne. Przyjmij mądrość stoicyzmu, skup się na tym, co masz pod kontrolą, na swoich myślach, swoich działaniach, swoim rozwoju. Nie oznacza to zamknięcia serca lub przymknięcia oczu na miłość i więź, oznacza to zabezpieczenie swojej emocjonalnej kotwicy na stałym podłożu swojej istoty. Pamiętaj, że twoje poczucie własnej wartości nie jest układanką, w której brakuje kawałka kogoś innego. To arcydzieło w toku, kompletne w obecnej postaci, ale otwarte na dodanie więcej piękna z otaczającego go świata. Na koniec, czy masz przemyślenia na temat emocjonalnego dystansu lub wnioski z własnych doświadczeń? Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie w komentarzach. Ponadto, jeśli znasz kogoś, komu dzisiejszy temat mógłby się przydać, możesz udostępnić mu ten film. Do następnego razu szerzmy mądrość i wspierajmy się nawzajem.
Cóż, to tyle na dzisiaj. Dotarliśmy do końca tego filmu i mam szczerą nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie bardzo przydatne. Nie zapominaj, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł Ci pomyśleć lub dowiedzieć się czegoś, zostaw lajka i komentarz, co myślisz, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 100, aby dać mi znać, że dotrwałeś do końca, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to. Pamiętaj, że na Twojej drodze rozwoju osobistego liczy się każdy mały krok. Idź dalej ku zwycięstwu. Dziękuję za uwagę.